O, teraz masz nagrywanie dopiero.
A ty się nawet nie przywitałeś.
No witam się, cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Gram z Kulisławem. Czemu mam jego skina w ogóle?
Oj.
Dobra. Gaming o czwartej rano, no bo dopiero zjadłem śniadanie.
O. O nie!
Co się stało?
Wpadłem do wody.
Smutne to. Czemuś mnie cofnęło znowu?
No, nie wiem. Ja muszę pójść coś do jedzenia poszukać. Bo mi się chce jeść. Tak. Muszę coś ważnego do jedzenia poszukać.
Mhm.
No panda!
No nie bij pandy!
Co ty robisz?
No co robi panda? No jak myślisz, co robi panda? Oczywiście, że robi kung fu. Bo to jest kung fu panda. Jak do niej podejdziesz, to cię zabije. No zostaw ją! No nie, no co ty robisz?
Zrobiłem pandę.
Czemu? Czemu to zrobiłeś? Idę się z tobą spotkać.
I?
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
I mnie zabić?
Tak.
Nie.
A pandę można zabijać?
Nie.
No.
Teraz nie zabiłem pandy.
Jak myślisz, czemu jest panda w Minecrafcie? Bo jest zagrożonym gatunkiem, a ty jeszcze ją zabijasz.
Ale teraz, ale teraz ją nie zabiłem.
A co zrobiłeś? Pobiłeś? To jest to samo.
Nie. Przed... Podesz...
Przebiłeś?
Nie, podeszłem tylko do niej, a potem Potem nie zabiłem. Nie biłem ją.
No ale zginęła, słyszałem.
Była tylko jedna.
No jak tylko jedna. A ile chciałeś ich zabić?
Tylko jedna. Ale... Bo ty podeszłem koło mnie, ja potem zaczęłam iść.
Aha. I jak to się stało, że ją zabiłeś? Z jakiego powodu ją zabiłeś?
Bo coś dziwnie robiła.
Może się kręciła. O, widzę cię. Idę tam.
Ale,
Dzień dobry.
ale nie bij mnie teraz.
No to się utop. A ty mnie możesz bić? To jest nie fair, wiesz?
Nie, nie biję cię. Nie będę cię bił. Przysięgam. Przysięgam na słowo, żeby, że nie będę bił pand.
Mhm. Co tu się stało? Czemu to jest bokiem?
Nie. Noc, noc, noc.
No. A wiesz, co jest w nocy?
Trzeba, trzeba iść spać. No tak.
Mhm.
Bo inaczej ktoś, ktoś nas nawiedzi.
No.
Ktoś nas nie nawiedzi.
Nienawidzi? Ja cię nienawidzę. Nie no, żartowałem.
Tutaj.
No tutaj, tutaj.
No, tak daleko jeszcze mam płynąć.
<laughs> No tak daleko poszedłeś. Nie wiem, o co ty masz pretensje.
Długo jeszcze będziemy tak płynąć.
No już niedaleko.
Tutaj. Nie, nie będę włączał. Nie, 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 nie!
Ale co?
Nie będę włączał nagrywania.
To tylko ja mam